W niedzielę pod kościołem to trzeba będzie bliżej wejścia stanąć. Maszyna jak z bajki. Widać, że dbał. Flaka nie żałował. Jak sąsiad zobaczy, to kurwicy dostanie. Matce nie mów, ile daliśmy. Musiał się nie znać, że tak tanio oddał. I szwagier to ten wzmocniony z czerwonym DI. Żadnego jedzenia w samochodzie. Synu, tanio my dali. Już u sąsiadki firanki chodzą. Bajki. Patrz tu, jaki ma bajer. Igła. Ten handlarz z Radomia od razu wyglądał na uczciwego. Najważniejsze, synek, że ten model nie traci w ogóle na wartości. Handlarz mówi, że zaczipowana.
Tato, ale wielka butla tu wejdzie.
Debilu, to diesel. Nie kopać siedzeń. Marciniaki mają podobną, u nas jest prawie full opcja. Słucha się nogi. No chciałem więcej utargować. Mówię mu, że dam dycha, a on, że nie, tyle to nie. To auto nie jedzie, to auto płynie. W tym kolorze ciężko znaleźć taką. Za te pieniądze to się 2 lata pojeździ i się odda za ten sam pieniądz.